Stand on the wall. I will dance, I will dance, I will break that ass off. And I see you in the corner, corner looking so small, doing the robot like if I die tonight, at least I went hard.
Cześć, jesteśmy Chorzowskie Zadupianki, gdyż jesteśmy z Chorzowa Batorego.
No.
Takie chorzowskie zadupie. Bywa.
Bywa. Life is brutal, nie?
No.
Jak to mówią... Jak oni to mówią?
Różnie mówią.
No. No to tak, że to jest pierwszy odcinek, nie będzie trwał za długo. W ogóle przepraszamy za oświetlenie i w ogóle...
Tak trochę pierwsza w nocy.
Nie musicie przyznawać. I no, ogólnie przepraszamy za wszystkie wpadki i w ogóle my lubimy zaliczać przypał. No więc tak, no to co będziemy nagrywać? Zapisałam sobie, bo ja lubię zapominać.
Tagi.
Tagi, vlogi, daily vlogi, challenge i wyzwania, więc wyzwania możecie pisać w komentarzach. Do nas, do każdej z osobna. No i będą też jakieś inne filmiki nagrywane. Ja nie mam jeszcze pomysłu. To zależy.
Na pewno w następnym odcinku pojawi się <laughs> Naprawdę?
Filmik. Nie. Wiem.
Już myślałam.
Nie wiem.
Aha.
To jest do uzgodnienia.
Ale na pewno założymy do tego czasu pocztę. To będzie pewne.
Aska.
Aska. Stronkę na Facebooku.
No, tak.
No. Szczegół.
No to tak. Ty się opisz pierwsza. Ja zgadnę.
<laughs> Dzięki. A więc jestem Weronika.
Jo.
Anonimowa.
Jestem anonimowa Mirela.
Jestem anonimowa Weronika. Także, no. Interesuję się sportem, wszystkim, co związane z muzyką. Mam psa.
Yo.
Swag.
Nope.
Mam brata, starszego brata.
5 lat, 5 lat, Tak się pokazuje.
O 5 lat starszy, tak. Tak, tak, pewnie. Ty jesteś głupia.
Wcale nie?
Tak.
No mów.
No, moim ulubionym wykonawcą jest KN.
Boli ją łokie. Łokie.
Tak, łokieć. Ale nie, to ogólnie to tak będzie w każdym odcinku. Lubimy przypały i w ogóle. Tak już jesteśmy.
No to teraz ja, no. Jestem Mirela, jak już powiedziałam wcześniej.
Aha, i umiem czytać.
A ja pisać. Taka anonimowa jestem, nie wiem, czy wiecie, ale jestem anonimowa. No to, No to tak, chodzę do pierwszej gimnazjum.
Nikt nie widzi. Ja też. Do tej samej szkoły, ale równoległe klasy.
Tylko że co ja, że jestem mądrzejsza.
No chyba nie. To jest moja przyjaciółka tak w ogóle. Tak, weź te ręce.
Nie.
Weź te ręce!
Idź ode mnie.
Weź nie robić wiochy na odcinku.
Tak, wiem.
No tak, No jestem Mirela, co ja robię?
Nie da się.
Mieszkam w Chorzowie. Też interesuję się muzyką, rapu słucham.
Ja też.
Rapsy górą. Co ja jeszcze robię? Nie wiem, co ja robię, co ja mam robić? Nie mam chłopaka, ona też nie ma.
Nie.
Z takimi ryjami ciężko. Ogólnie wkurza mnie, moje włosy się kręcą, mają być proste.
Fajne masz włosy, zrozum to!
Normalnie to prostuję.
Uff, po co?
Ej.
Ja jej nie rozumiem, naprawdę. Ludzie, proszę, pomóżcie mi. Przemówcie jej, że ona ma fajne włosy, jest ładna. Inaczej się nie da.
A suń się, a patrz, jaka jestem gruba.
Boże! To jest płaski brzuch! Siadaj!
Ona mnie tu bije. Pomoc.
Bije cię.
Help me.
Nie biję cię. Jest.
No dobra, to na tyle.
Lubimy grać w Tekkena?
Tak, tak, to
Tekken górą. Piątka.
Skończyliśmy dwugodzinny maraton. <laughs> Więc tak, to jest na tyle w tym odcinku.
Było ciężko.
Następny będzie w wcześniejszych porach. Tak, dużo wcześniejszych.
Tak.
I na pewno będzie jakiś temat, bo ten to jest taki
Taki wstęp, no.
Taki totalny spontan.
Bardziej pokaż, żeby było widać.
I no, że miałyśmy czas, żeby to napisać, więc wiecie.
Ale no.
Wiecie, tak, pierwsza w nocy natknęło nas na robienie swojego ala programu.
Taki szczegół. To się robi tak.
<laughs> No, dobra, to cześć!
Jeden niżej. Pa!